A więc w tym momencie będę prezentował pstrąb na 90% samiczkę, ale w przypadku tego gołębia tutaj akurat 100% pewności nie mam. No zachowuje się i wygląda jak samiczka, ale tak mówię, 10% możliwości, że się mylę. Czasami zdarza mi się pomylić, w szczególności przy gołębiach młodych, późniejszych. No to nie jest może wręcz tak późna samica, bo na ten moment zostało jeszcze jedno pióro do wyrzucenia. Tak więc nie jest to całkiem, całkiem, całkiem późny młódek. Myślę, że jest to, bo ja w tym roku dość wcześnie rozpłód rozłączałem. Chociaż to nie jest de facto gołąb z rozpłodu, bo jest to gołąb, będzie to wnuczka do Mankowej, czyli jednej z najsłynniejszych gołębi, jeżeli chodzi o moją hodowlę. Zresztą po synie, który wyśmienicie się sprawował jako gołąb lotowy. My go nazwaliśmy Derby Manek, bo był na obrońcy 19 roku, na obrońcę Derby. Zresztą w 20 roku mi wiele niespodzianek zrobił, w szczególności jeżeli chodzi o maratony. Jako dwulatek, ja rzadko lotuję dwuletnimi samcami maratony, ale wystawiałem go jako gołębia nieseryjnego, no i szczęka właśnie mi opadała, <laughs> jak mi wyprzedzał większość moich gołębi seryjnych. No ale to tak powiedziałem, dla mnie nic dziwnego, bo dzieci Mankowej na wielu hodowlach są, tutaj mogę śmiało powiedzieć, czasami najlepszymi gołębiami, bo w jednej z dobrych, czy nie wiem, bo żeby mnie znajomy nie opieprzył, powiedziałem, bardzo dobrych hodowli w zeszłym roku najlepszy gołąb dokładnie wywodził się z brata czy siostry do tej samiczki, także dla mnie też nic dziwnego, że te gołębie z Mankowej się wyśmienicie sprawdzają w różnych miejscach kraju. Natomiast oczywiście ojciec, bo Mankowa była cały czas 715, temu wychodzi taki, bo jeżeli pstre gołębie na mojej hodowli, to na 90% muszą to być gołębie z Kasajego. Kasai to słynny gołąb Colina Ganusa, który był jednym z najlepszych rozpłodowców na hodowli Nico van Nordene, wyśmienitego hodowcy holenderskiego, który bodajże w tym roku kończy swoją karierę z gołębiami ze względu na zdrowie, ale z tego co mi wiadomo, wiele tych sukcesów na skalę kraju, czy ktoś, kto się interesuje tymi gołębiami holenderskimi, to wie, jakiej to klasy hodowla właśnie Nico van Nordene, a Kasai był przez wiele lat jednym z najlepszych, oprócz Terrorów w tamtych czasach był najlepszym rozpłodowcem. Udało się mi nabyć dwoje synów i córkę. I ci synowie wydali mi wiele wyśmienitych gołębi. Tutaj właśnie mamy także ojcem jest bezpośrednio syn Mankowej, ale zatem 715, który de facto wywodził się z gołębi z Kasajego, bo z jednej strony był właśnie z Golden Energy jako gołębi od Kopmana, a z drugiej strony właśnie od... Natomiast matka, czyli matka tego gołębia to bezpośrednio już córka po synu Kasajego, także temu tak pstre gołębie, ale wyśmienite gołębie na tym, powiedzmy, średnim dystansie. Na średnim dystansie 715 był najlepszym lotnikiem okręgu w kategorii chyba H. Wiem, że dwie ogólnopolskie z rzędu mi zaliczyły, jeżeli w tamtych czasach jeszcze wystawiałem gołębie.
Bo później przestałem wystawiać gołębie na wystawę ogólnopolską, ale w czasach tamtych jeszcze jak wystawiałem, no to wiem, że 715 zaliczył dwie pod rząd właśnie, czyli dziadek już do tej samiczki, także był jeden z najlepszych moich gołębi przez wiele lat. Myślę, że te gołębie to coś takiego uniwersalnego, ale z preferencją na 300-500 km, niekoniecznie maratony, chociaż nie sądzę, żeby przy normalnych maratonach miał jakikolwiek problem. Może przy tych maratonach przy prędkościach poniżej 1100 może.